Dzień dobry, witam w kolejnym vlogu, w tym kolejnym pięknym, ciepłym dniu. Naprawdę mam nadzieję, że już tak zostanie. I tak jak rok temu, w kwietniu, było tak gorąco, że 30 kwietnia byliśmy z Okcią na plaży, tak w tym roku liczę na to, że też tak będzie. Czyli 30 kwietnia 30 stopni, naprawdę to jest takie marzenie. W każdym razie dzisiejszy dzień zaczynam od siłowni, dawno was tam nie zabierałem, ale to nie znaczy, że przestałem ćwiczyć, tylko po prostu nie chciało mi się robić żadnych klipów ani brać aparatu. Teraz idę na siłownię, a potem mamy zamiar coś porobić w ten piękny, ciepły dzień. Mamy nadzieję, że się uda coś zrobić. Mamy nadzieję, że uda nam się kupić grilla, co w ostatnim vlogu chcieliśmy kupić. Więc tak to będzie wyglądało.
1, 2, 3, jump!
Okej, jestem po treningu i przyszedłem tutaj do sklepu, który jest w pobliżu, licząc na to, że będzie jakiś grill jednorazowy. Za mną jest masa grilli, przede mną są węgle i tym podobne różne rzeczy, ale najlepsze jest to, że nigdzie nie ma jednorazowych grilli jeszcze. Ja tego kompletnie nie rozumiem, no ale nie ma, więc jakby pomysł obiadowy poszedł w siną dal, więc teraz muszę zadzwonić do Okci i się zapytać, czy mam coś kupić, czy może ma jakiś inny, alternatywny plan. Halo?
Halo?
Nie ma grilli też tutaj.
Mhm.
Mhm. <laughs> Mhm.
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 No to nie wiem, możemy jeszcze zajść do Biedry czy tam Lidla, bo ja i tak muszę iść jeszcze do Xero.
I co? Mhm.
Tylko że ja się jeszcze nie ubrałam, a zrzucam teraz na pendrive'a. Możesz iść w moją stronę.
Dobra. O, patrzcie na tą niewiastę, kto jest z nami, się dzisiaj wystroiła na to święto. Chyba mam jakieś święto, co? Tak się ładnie ubrałaś.
Nie.
Nie?
Słońce wyszło.
Aha, to jest to święto. W każdym razie byliśmy, wydrukowaliśmy coś i chyba jedziemy teraz do domu, a potem jednak...
Nie, idziemy jednak do Biedry, bo szukamy ciągle tego jednorazowego grilla.
Aha.
Kapi dzisiaj był też w sklepie, nie mówiłeś?
No chyba tak.
I nie było, więc sprawdzimy jeszcze w Biedrze, bo mamy pod nosem. Zobaczymy.
Okej, dobra, to idziemy do Biedry, dobra, go, go, go.
Widać, jesteśmy w windzie, czyli wróciliśmy z miasta, a raczej z Biedronki do domu. I oczywiście nie znaleźliśmy jednorazowego grilla i ja ubolewam, bo jedyne co chcę zjeść...
Nie wziąłem okularów.
Bo jedyne co chcę zjeść to kiełbasa z grilla i nie jest mi dane. Myśleliśmy, żeby pójść na stadion, bo są food trucki, ale ja już mam dość łażenia między tymi food truckami w takim tłumie, więc steleportujemy się teraz nad Maltę i może tam coś uda nam się zjeść. Może tego hot doga.
Tak.
Dobra, jesteśmy nad jeziorkiem i <laughs> szliśmy sobie tędy i zobaczcie, to jest taka różnica w pomyślunku między jedną płcią a drugą. Okcia idzie i bardzo chętnie przejdzie sobie tym slalomem, a ja sobie postanowiłem przejść tu obok i po prostu tak <laughs> iść.
To nie jest różnica w myśleniu płci, tylko to jest po prostu człowiek, który trzyma się zasad i człowiek, który ma wszystko gdzieś.
No to jest właśnie różnica w pomyślunku płci, naprawdę, tak mi się wydaje, że poniekąd.
Nie.
Ja sobie po prostu teraz fajnie przechodzę, patrzymy lewo, prawo, lewo i idziemy dalej. <laughs> A ty se fajnie dalej slalomikiem idziesz.
Tak w ogóle to jesteśmy już nad Maltą i zmierzamy w kierunku...
Ale pachnie, czujesz?
O, grillem, Boże, no nie, no bo wszyscy będą żreć grilla, tylko nie ja.
<laughs> Owszem, ale możesz się zapytać, może ktoś będzie chętny dać ci parówę.
No jasne.
Kiełbanę znaczy się. <laughs>
Mogłam wziąć swoją, to może bym jakbym położyła, to by się zgodzili. Ale Jezu, jak pachnie, jak latem.
O właśnie. No pachnie.
W ogóle
No pachnie taką spalenizną, moja ulubiona.
jest 6 kwietnia, a jest tak ciepło, ja się czuję jak w raju.
A tak jak rok temu, nie? 30 stopni 30 kwietnia było.
No, ale chyba nawet rok temu nie było tak szybko ciepło. A my właśnie 30 kwietnia byliśmy na plaży już i w tym roku zrobimy to samo.
Hmm? Dzisiaj rano, na początku chyba pierwszy klip, który nagrałem, coś odwoływałem się do tego, ale już nie pamiętam, ile powiedziałem. W każdym razie właśnie, że jest bardzo ciepło i mamy nadzieję, że ten kwiecień będzie tak samo i w ogóle ten cały rok będzie tak samo ciepły, jak ten poprzedni.
No, do października.
No, w każdym razie... No i ile... Czemu ja ciągle powtarzam w każdym razie?
Nie wiem, pytaj mnie, a ja cię.
<laughs> Chyba faktycznie z jakiejś wschodniej granicy jesteś.
<laughs>
Dochodzimy do mety odcinka, tu jest meta. I mamy nadzieję, że po pierwsze osłaniam od wiatru, a po drugie, że tam w tych domkach Okcia uraczy swojego hot doga, którego chciała w którymś z vlogów, a teraz non stop mówi o jedzeniu, więc...
Bo jestem głodna.
Boże, ale faktycznie ten kanał powinniśmy zmienić. Zmieniamy nazwę kanału. Będzie się nazywała Żarłoki, tylko w środku O i K będą z wielkiej litery.
Dobra.
<laughs> Co nie? Jedna z widzek jakby trochę podsunęła mi taki pomysł kiedyś tam. W każdym razie, znowu powiedziałem to, jedziemy coś zjeść. <laughs>
Udało się, znaleźliśmy knajpkę i będziemy mieć hot dogi.
Tak, będziemy mieć hot dogi i już nie mogę się doczekać, bo tutaj tak ładnie pachnie, że nie wytrzymuję już.
Ja też, tak. Jezu, ale się cieszę.
<laughs> No, gdybyście widzieli, ja pokażę wam.
<laughs>
<laughs> Tak się cieszę, tak się cieszę.
Prawie tak jak z koncertu Miley.
No. <laughs> Trochę mnie razi, aczkolwiek mamy swoje hot dożki. Tu mamy wodę i będziemy sobie teraz wciągać, a potem nie wiem, co będziemy robić, ale coś na pewno.
<laughs> Nie no, mamy plan.
<laughs> Znaczy, mamy plan, nie?
Spokojnie, mamy plan.
A, już zapomniałem, ale teraz sobie przypomniałem. Dobra, to mamy plan, więc my wciągamy i lecimy realizować ten plan niesamowity.
Tak, a teraz się opalamy.
Tak. <laughs> Dobra, czas się zwijać, powiedzmy, opaliłaś się?
Nie, bo nogi mam zakryte, na twarzy mam tapetę, no to co ja miałam opalić?
No w sumie po części tak, no ale to widzisz, trzeba było się nie malować na przykład.
No tak, ale...
Ja się nie maluję i jestem opalony.
<laughs>
Więc polecam takie, jeżeli ktoś chce się opalić, to polecam się nie malować. I wystawiać się na słońce, naprawdę. Dobra, jedziemy?
Tak.
Gdzieś? Tam? Częściowy transport do następnego punktu to Lime, więc wzięliśmy, ciśniemy tam i widzimy się na miejscu. I trafiliśmy znowu do jakichś sklepów, w każdym razie... Ej! Znowu powiedziałem w każdym razie, już mnie to zaczyna irytować. <laughs> No. Tutaj mamy dookoła różne sklepy, tam jest Ikea, takie w sumie, nie wiem jak to nazwać, remontowo-budowlane. Tak jak część z was bardzo dobrze wie, w czerwcu mamy zamiar się wyprowadzić, nie będziemy siedzieć w tym mieszkaniu ani miesiąca dłużej, ale nie wiemy do końca w 100% tak naprawdę gdzie, no i w sumie co i jak, więc chcemy sobie pochodzić po tego typu sklepach i zorientować się, o przepraszam, że wieje, zakryję, i zorientować się, jak wszystkie takie remontowe sprawy i tym podobne rozkładają się cenowo. O, tak chciałem właśnie powiedzieć. I właśnie tak wygląda nasze chodzenie po sklepach. Okcia musi kontynuować swoje leżenie na łóżku, bo jeżeli gdziekolwiek wychodzimy, ona w przeciągu dnia musi wyleżeć tam odpowiednią ilość godzin. A że teraz łazimy cały dzień, nagrywamy vloga, to przyszliśmy tutaj do Iska i Okcia się walnęła, więc nadrabia.
Zrozumielibyście to, gdybyście kiedykolwiek spali na naszym... Jak to się nazywa?
Nie wiem, kanapa taka.
Taka tapicerka, nie, tapicerka nie.
Tapicerka, to na takiej tapicerce jakbyście spali, jaką my mamy krzywą.
<laughs> No, to jest masakra, a tutaj jest tak równiusieńko i tak twardo.
Tak, fajnie się leży.
No.
No może kiedyś na czymś podobnym będziesz leżeć.
A połóż się, o, bo to jest takie, fajne.
Połóż się obok. <laughs> Wow, pochodziliśmy trochę i aż musieliśmy usiąść, bo nasze stare kości po prostu nie pozwalają nam na takie łażenie, jak my to uskuteczniamy.
Trochę. Jesteśmy aktualnie w Obi i ile razy my przeszliśmy w tą i z powrotem, a jeszcze byliśmy w kilku innych sklepach, to po prostu już, a dzisiaj tyle przeszliśmy dookoła tego jeziora tak naprawdę i w ogóle.
No. I jajko mi się wykluje w poksach zaraz. <laughs>
<laughs> Więc jesteśmy mega zmęczeni. Mieliśmy jeszcze iść do Ikei, ale już nam się nie chce tam łazić. Nawet mi się tam nie chce łazić.
No.
<laughs> Ale idziemy tam tylko po to, żeby zjeść kolejnego hot doga, tym razem za złotówkę i napić się czegoś, bo nie wytrzymamy za chwilę.
Jezus, powiem ci, że nie wiem jak wy nas słuchacie teraz, jak my non stop gadamy o żarciu, czy to już nie zanudza, bo naprawdę ja mam wrażenie, że może nie tyle zanudza, to tak Jezus, jedzenie i jedzenie i jedzenie.
Dajcie znać, czy was to wkurza, czy to zanudza. Mi się wydaje, że to jest trochę śmieszne, bo wydaje mi się, że my to tak gadamy tacy podekscytowani zawsze o tym jedzeniu, jakbyśmy nigdy nic nie jedli.
Bo my zawsze jesteśmy bardzo głodni i gadamy o podekscytowani, no ale...
No dobra, ale wszyscy rozumieją, że robimy, na przykład dzisiaj tak dużo łaziliśmy, naprawdę dużo, więc to chyba jasne, że jesteśmy głodni i normalnie człowiek je. Chyba że chcecie, żebyśmy to ukrywali, że tak naprawdę my nie jemy i dlatego jesteśmy tacy fit. <laughs>
Ta, ta.
Cóż, nie wytrzymaliśmy. <laughs>
To jest dowód na to, te śmieci, że byliśmy tutaj, zjedliśmy i że spokojnie możemy się odmeldować dalej.
Tak, już się ściemnia powoli, więc musimy uciekać.
Tak, a ty nie masz kurtki, więc zaraz będziesz miał, czy jest ci zimno.
No, już się zerwał taki wiaterek trochę.
No, dobra, to jest bardzo dobry pomysł, żeby uciec stąd.
<laughs>
Patrzcie, jaki ze mnie dżentelmen normalnie. To jest dowód też na to, że jest zimno naprawdę teraz.
Musiał się pochwalić aż.
Musiałem się pochwalić, tak jak w poprzednim vlogu też byłem pochwalony, ale wtedy przez ciebie, nie? Że jestem dżentelmenem i noszę książki. No, tak teraz musiałem sam siebie pochwalić, bo ty mnie oczywiście nie pochwalisz, a jakże? Ty mnie możesz tylko pierdzielić ewentualnie, nie?
<laughs> Jak widać, jesteśmy już w domu. <laughs> Zrobiłam sobie maseczkę, nawet nałożyłam Kapiemu na czoło, żeby zobaczył, jakie to jest fajne uczucie. Bo to jest maseczka taka, wiecie, ta bąbelkująca, to co taka pianka się robi na niej. Ja nigdy tych maseczek nie używałam, bo zawsze byłam przekonana, że mnie po prostu uczulą. A jakoś dzisiaj stwierdziłam, że zerknę na skład i okazało się, że nie powinna mnie uczulić, więc...
<laughs> A jutro bum!
<laughs> No, właśnie mam nadzieję, że nie, ale jest mega fajna. To są te z AA, więc super. Fajne uczucie.
Anonimowi alkoholicy?
Tak. Fajne uczucie, nie?
Nie, bo mnie to łaskocze i ja bym się podrapał najchętniej, ale nie mogę.
<laughs> Dlatego tak naprawdę faceci to jest płeć piękna, bo oni nie muszą o siebie dbać, żeby dobrze wyglądać, nie muszą się malować i nawet czegoś takiego nie zniosą, bo go ich troszeczkę, troszeczkę gilgocze.
Ale ja powiem, że kiedyś się tak zastanawiałem, że mówi się płeć piękna na kobiety. Niektóre kobiety, żeby pięknie wyglądać, muszą się pomalować.
O, sobie teraz przechlapałeś tutaj. Ale taka jest prawda, no faceci bez make-upu, bez jakichś kosmetyczek, pielęgnacji wyglądają zazwyczaj super. Nie, rano budzą się i wyglądają tak samo świetnie przez cały dzień. A my musimy się pomalować, my musimy zrobić włosy, my musimy chodzić do kosmetyczek, my musimy dbać o cerę. Oni nie dość, że nie mają zmarszczek, zazwyczaj mają super cerę, szybko się opalają.
<laughs>
I kto to jest piękną płcią, no?
No, dziękuję.
<laughs>
Dziękuję.
<laughs> Dawaj, na vloga. Zaprezentuj. Dobrze.